Pierwsze zakupy w moim budżetowym wyzwaniu lipca, w którym zakładam, że na jedzenie wydamy tylko 1600 zł dla dwóch osób dorosłych i dwojga dzieci. No dobra, to są drugie zakupy, bo pierwsze zrobił mój mąż. Oprócz pieczywa i paczki szynki kupił tylko słodycze. No to lecimy z rozpakowywaniem. No dobra, ja też kupiłam słodycze. To jest ostatnio mój ulubiony słodycz do kawy. Dajcie znać, jeśli macie jakieś niskokaloryczne polecajki do kawy. Ogólnie jestem w miarę zadowolona z tych zakupów, bo nie mam tutaj za dużo pierdółek i nie zapłaciłam za dużo. Paragon pokazuję na końcu filmu. Mam całkiem sporo warzyw, ale z owocami jest kiepsko. I to jest powód, dla którego będę musiała jeszcze odwiedzić sklep do końca tygodnia. No i po kolei mamy miks sałat, mamy czerwoną cebulę, mamy papryki. A papryki koniecznie kupcie, bo są w dobrej cenie. Przy okazji weźcie ogórki. Ja jutro będę robić małosolne, uwielbiam je. Dalej mamy jeszcze cukinię, tylko dwie nektarynki i marchewki. Kupiłam jeszcze lawasz, który od razu zaczęłam zużywać i pinsę na czarną godzinę. Trochę pieczywa, jest chałka, są bułki, jest mój ulubiony chleb. Kupiłam opakowanie filetów z kurczaka i tuńczyka. Teraz część nabiałowa, bardzo dużo sera. Mój mąż jest pożeraczem sera. Dwa opakowania twarogu, boczek, szynkę, oliwki i pomidory w puszce. Były jeszcze dwa lody, ale zjedliśmy od razu pod sklepem. A za całość mamy tam taram niecałe 188 zł. Dajcie znać, jak idzie wasze lipcowe wyzwanie.